Z manifestacji obywateli RP i tutaj totalny, totalny inny obraz. Tam ludzie pełni nienawiści, drżący, no, krzyczący w niebogłosy przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, tutaj ludzie się modlący. Jak to właśnie oceniasz, te dwa środowiska, ponieważ jesteś tak chyba na każdej warszawskiej większej manifestacji?
Przede wszystkim zacznę od tego, że lewica w Polsce, czyli środowiska opozycyjne, absolutnie nie mają pomysłu, co ze sobą zrobić. Całkowita negacja PiSu nie jest negacją merytoryczną. PiS można było krytykować z prawa, z lewa. Nieśmiałe próby takie są ze strony, na przykład z prawej strony, ze strony Kukiza, który niestety nie chce tworzyć żadnej partii i organizacji, bo ma taką obsesję antypartyjną. Druga strona, lewica, całkowicie się pogubiła. Okazało się, że jej hasła rewolucji obyczajowej jakoś nie pociągają Polaków. Polacy jakoś nie czują się zgnębionymi pederastami, których ktoś musi wyzwalać. PiS się ustawił w takiej dogodnej roli lewicy patriotycznej i bardzo mu to dobrze wychodzi. Odnosi sukcesy i trudno te sukcesy zanegować środowiskom opozycyjnym. Natomiast to, że ta druga strona opozycyjna idąca z białymi różami jest pełna nienawiści, to wynika z tego, że oni po prostu nie mają argumentów. A jak się nie ma argumentów, którymi można walczyć z PiS-em, czy z jakąkolwiek inną ideą, to wchodzą emocje.
A myślisz, że zależało im na tym, żeby był tutaj Lech Wałęsa, żeby Lecha Wałęsę na przykład wyprowadzała policja i żeby takie obrazki, takie zdjęcia poszły w świat do zagranicznych mediów?
Nie, nie, nie. Oczywiście chcieli wykorzystać instrumentalnie Lecha Wałęsy. Lech Wałęsa może pogubił się w tym swoim negowaniu bycia w sprawie Bolka, ale chyba okazuje się nie taki głupi i nie da się im wykorzystać do bycia męczennikiem, bo to do nikogo nie przemówi. Wszyscy w Polsce. Po pierwsze nie przemówi dlatego, że w ostatnich wyborach prezydenckich, w których startował Lech Wałęsa, Lech Wałęsa dostał mniej głosów niż Janusz Korwin-Mikke. To pokazuje, jak Lech Wałęsa nie ma żadnego poparcia społecznego i wykorzystywanie Lecha Wałęsy jako sztandar jest po prostu marketingowo dziwne. To może się sprzedać gdzieś w Ameryce, gdzie ludzie kojarzą Wałęsę, natomiast nie sprzeda się w Polsce. No, pewnie w Ameryce też się już nie sprzedaje, bo nasze takie przeświadczenie, że wszyscy wiedzą, kto to jest Lech Wałęsa, może być dość przesadzone.
Oni naprawdę nie mają pomysłu. Oni tam sobie stoją, pokrzyczą, uważają, że całe zło na świecie to dur brzuszny, cholera, gradobicie i to, że się starzejemy, to jest wina Kaczyńskiego. I nie mają nic absolutnie do zaoferowania. Jeszcze są przeświadczeni, mają taką przeświadczenie o swojej wyższości moralnej, intelektualnej, nie poparte faktami.
A sorry, że ci przerwę. Kto według ciebie dzisiaj jest liderem opozycji? Frasyniuk, który został skompromitowany w pewnym sensie na tej poprzedniej miesięcznicy?
Nie, lewica nie ma żadnego lidera.
Petru? Kijowski?
Nie. Ci wszyscy ludzie, powiedzmy sobie szczerze, Kijowski, nikt na naszej prawej stronie nie zrobił tyle dla zaorania środowisk opozycji, co zrobił Kijowski. I podobnie wszyscy ci politycy, Schetyna nie ma żadnej charyzmy, oni naprawdę nie mają pomysłu. Jak ja bym był lewicowcem, to ja bym po prostu tych wszystkich polityków wyrzucił na śmietnik i poszukał jakichś ludzi, którzy nie są zamieszani w jakieś afery, nieskompromitowani.
Kurde, to ciężko im będzie.
Może mają, pewnie mają jakiegoś profesora, jakiegoś... No, może im będzie ciężko, może po prostu my sobie nie zdajemy sprawy z tego, jaka jest demoralizacja. Natomiast ja bym po prostu zakopał tych wszystkich ludzi, nie wyciągał Lecha Wałęsę, tylko próbował inne pomysły. To jest na przykład bardzo ciekawą postawą jest tu postawa partii Razem, która stara się coś takiego robić, ale też z miernym efektem. Po prostu może doszliśmy taki...
No zakłócanie na przykład przemówienia Trumpa, zakłócanie składania kwiatów pod pomnikiem powstańców, czy solidaryzowanie się z anarchistami, to chyba takie nie jest do końca normalne.
To jest... Ale to jest nienormalne, ale to jest lewicowe. Mieści się w jakiejś etyce lewicowej. Natomiast dlatego na przykład partia Razem nie weszła w jakąś koalicję z KOD-em, wiedząc, że to jest skompromitowane. A to są idealiści, dość kumaci ludzie, lewicowo i dlatego niebezpieczni. Ale na szczęście nie mają żadnego poparcia. Może po prostu się to wszystko wyczerpało. Tak jak kiedyś, ja pamiętam czasy, kiedy Sojusz Lewicy Wyborczej, Sojusz Lewicy Demokratycznej, SLD, partia postkomunistyczna, miała prezydenta, miała cały parlament, gigantyczne poparcie, środowiska prawicowe nie istniały. Teraz się to skończyło, ich nie ma. Może przyszło po prostu taki czas, że lewica się skompromitowała.
No dzisiaj Leszek Miller reprezentuje często poglądy takie jak Młodzież Wszechpolska.
No ale to widać, że on też nie ma pomysłu na bycie lewicowcem. Lewicowcy nie ma pomysłu na lewicę. Ja nie widzę wśród lewicowców takiego pomysłu. Sam też nie mam, a nawet jakbym miał, to nie powinno się im mówić. Po prostu się skompromitowali. Mnie martwi to, że my, prawicowcy, wolnościowcy, narodowcy, też nie mamy pomysłu na siebie.
Mamy jakieś środowiska, kadry. Nie do tej pory nie mamy z jednego programu stworzonego. Nie mamy struktury, która powinna nas jednoczyć w obliczu wyborów samorządowych. Choćby takich, żeby w czasie wyborów pójść do PiSu i powiedzieć: zobaczcie, mamy tutaj ludzi w całej Polsce, weźcie nas na swoje listy. Tak przesypuje nam się rzeczywistość przez ręce i niestety, dobrze, że funkcjonują media. To jest jedyna rzecz, która nam się udaje. Mamy dynamicznie rozwijające się portale. Chyba tak w youtuberstwie to jesteśmy dość mocni, lepsi niż ta lewica. Natomiast nie ma organizacji politycznej.
Ale nas banują. Marcin Osadowski na przykład został zbanowany. Jeśli nie znacie Marcina Osadowskiego, NPTV.
Ja wiem, profile, na których są teksty z mojego portalu, na którym ja pisuję, czyli Wolność24, też są systematycznie banowane. Wiem, że też inne środowiska też są banowane. Ale można funkcjonować. Na razie nikt nie zamyka stron. Ja wiem, że cały ruch idzie przez Facebooka, ale to jest wielki apel do wszystkich. Poza Facebookiem też jest życie. Weźcie sobie tam na listwę te nasze portale, wrzućcie. Wchodźcie na nie systematycznie po to, żeby wam kiedyś Facebook nie odciął dostępu.
I tym akcentem ruszamy dalej.
Żegnamy i idziemy dalej.
Dzięki bardzo.